Słuchajcie, proszę, zostawcie suba, bo naprawdę jest grubo tutaj, a będzie jeszcze grubiej, bo kolejna konferencja w świetnym kierunku. Infrastruktura w tej chwili jest naprawdę mocna. O, <laughs> właśnie.
<laughs> To w, w, piękna ironia.
Ale klimacik, wow!
Ktoś tutaj światełko wyłączył.
<laughs> Po prostu jak na
To jest ten
W idealnym, w
zawołanie.
klimat!
idealnym momencie.
Korki poszły. Widelce w dłoń.
W idealnym momencie.
<laughs>
Im ciemniej, tym przyjemniej.
Oj, oj.
Uważaj, nie, nie bij go.
Moi drodzy, problemy techniczne, to wszystko idzie live, to się dzieje na żywo. E, nie wiem, czy w takiej sytuacji kontynuować, czy... czy, czy...
Coś się stało ze światełkiem.
Jesteś tego pewien? Jesteś tego pewien? Bo ja lubię bardzo dużo mówić. <laughs> Będziecie tego żałować. Witam wszystkich bardzo serdecznie. I teraz tak, co wy myślicie, że ja nie śledziłam Fame M M A Instagrama? Po wstawieniu zdjęcia z zapytaniem, czy kogo chcecie zobaczyć w kolejnej gali Fame M M A, jak zaczęłam czytać komentarze, to mi się uśmiech na twarzy pojawił. Lil Masti, Lil Masti, Lil Masti, Lil Masti. Mam jeszcze trochę czasu?
Masz, oczywiście.
Więc jestem, kochani. Która to jest kamera, widzowie? Tutaj na samym środeczku, na samym środeczku.
Tak, wszystkie tu trzy, trzy są skierowane w twoim kierunku.
Jestem dla was, moi kochani, spełniam wasze marzenia. E, dobra, no to przejdźmy teraz do ym, tego. Do tego. <laughs> E, wiem, że są osoby, które mogą nie wiedzieć, kim ja jestem. Ja tego w ogóle nie rozumiem, bo ja jestem legendą internetu. Ja internet stworzyłam. Stworzyłam. E, I tak, dziękuję bardzo oczywiście włodarzom za zaproszenie mnie.
Dziękujemy również.
Fantastyczna przygoda, cieszę się, że mogę tutaj uczestniczyć. Kto nie wie, no to mam bardzo duże doświadczenie w sportach walki. Zapasy trenowałam sześć lat. Wicemistrzostwo Polski zdobyłam, zawody ogólnopolskie zaliczone, międzynarodówki, więc bardzo dobrze czuję się w walce, ale nie tylko jeśli chodzi o sport. Ja uwielbiam po prostu walczyć. Walczę całe życie o siebie. Kto nie oglądał jeszcze mojego filmu na YouTubie, no to powtórzę. Ja walczę o siebie całe życie. O wartości, jakie chcę przekazywać, o swój światopogląd. Tak, patrzcie, słuchajcie, tutaj jest bardzo dużo ludzi i tu się nic nie dzieje, niech, niech będzie show. Come on, to jest show! <laughs> Dobra, przejdźmy do sedna. Marta. Martita. Ty wiesz, że ja cię kocham. Ja z Martą nie miałam nigdy żadnej spiny. Ty wiesz, że ja cię kocham, ty wiesz, że ja cię uwielbiam i w zasadzie jako jedyna z twórców wyciągałam zawsze do ciebie rękę. Nawet przed galą napisałam do ciebie na Instagramie: dziewczyny, dajcie czadu, trzymam za was kciuki. Ale to, co pokazałyście, Na konferencjach. I przede wszystkim po walce, wygranej walce, Marta. Zbezcześciłyście imię kobiet. Sponiewierałyście płeć żeńską i ja jestem tutaj teraz po to, żeby to naprawić, żeby pokazać klasę. No i tym chyba mogę już zakończyć swoje przemówienie. Dziękuję bardzo.
Panie i panowie. A więc panie i panowie, face to face już dwudziestego drugiego czerwca spotkają się w oktagonie w Częstochowie. A tymczasem teraz spojrzą sobie w oczy. Tutaj wymiana cierpkich słów pomiędzy fighterami. Miło, A Adrianie?
Bo mu gino wyjebało.
Jeszcze raz?
Ej, ale...
Gino mu wyjebało.
No tak, najprostszy humor jest często najlepszy. E, Ama...
A tak szczerze, to coś dodam, to strasznie mu jebało z ryja, nie? Naprawdę. Przysięgam wam, jak się ode mnie odzy- do mnie odzywał, to pierdoliło mu czymś.
Jadłem łososia przed chwilą, możliwe.
Amadeuszu, w takim razie...
No to tak, zamierzam przede wszystkim przygotować mapę ciosów dla Marty na kolejną konferencję, żeby dokładnie jakby przećwiczyła sobie obronę. Czyli lecimy. To będzie tak, Marta, zapisuj. Sierp lewy, prosty, prawy sierp, następnie szybki suplesik, później sprowadzam do parteru, jakaś gilotynka. No i tym się chyba zakończy. No, gilotyną zazwyczaj się kończy.
Okej, dobrze, w takim razie Meduska, teraz pytam, o, czym się zajmujesz. Wiele osób pyta, do jakiego utworu będziesz wychodził do walki. Czy coś ze swojego repertuaru, żeby podbić sobie energię?
A jak myślisz?
No, kurczę, ciężki przeciwnik.
Powiedz. Spójrz mi w oczy i powiedz.
Jak patrzę ci w, w oczy, widzę tam swoje przeznaczenie. No nie wiem, powiedz.
Słuchaj, dobra, już, już się nie będę pytał, nie będę patrzył w twoją stronę.
Young man, young man.
Tak, wychodzę do mojego kawałka, akurat wydaję dzień wcześniej płytę i czemu nie wyjść do, do, do nie swojego kawałka?
Dobrze, dobrze, dobrze.
Wychodzę do swojego kawałka, będzie się nazywał Kastet. Ładnie?
Doskonale.
Ładnie?
Kastet.
Tak.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie i rozumiem, że jest to...
Bez sprzętu, bez sprzętu wyjdę, ale będzie się nazywał Kastet.
Czy jest to nawiązanie do przeciwnika Kasti, czy to jest zupełny przypadek?
Tak, to jest to, dokładnie. I jeszcze w walentynki wydam ten kawałek. Więc...
To chyba
Zaczynamy przygodę. No to wjeżdża pierwszy prezencik. Proszę, tutaj mam dla ciebie przepiękny prezencik, wielki słownik poprawnej polszczyzny. Poprawnej polszczyzny, bo ty masz zawsze tylko na wszystko wywalone. Więc tu jest dla ciebie przepiękny prezencik.
Wywal... Puść to.
<laughs> No pięknie, przepiękną polszczyzną rzucasz.
Usiądź na miejscu.
Ajajajajaj, cóż za klasa, cóż za kultura. Nice.
Masti
Witam serdecznie. E, Mogę trochę seplenić, bo mam wstawiane zęby, byłem niedawno w Zabrzu, więc właśnie tak to wygląda. Ale jeżeli chcecie rewanżu, już kiedyś z Wojtkiem walczyłem na Night of Champions tutaj w Poznaniu. E, No byłem zupełnie bez formy, ale jak się przygotuję, Wojtek, jesteś chętny oficjalnie czy nie? Przyjmiesz tą walkę? Nie mówię, nie mówię pięć, możemy zrobić to na szóstce na przykład, na spokojnie.
Akurat teraz staram się troszkę zmasować, więc powiem ci, że do pomyślenia, a ty zjeżdżasz. Więc może spotkamy się, kurczę, bliżej limitu wagowego niż ostatnio, bo ostatnio było pięćdziesiąt pięć kilo różnicy.
Było, było dużo różnicy, byłem kurwa tłusty jak świnia, cały czas jestem w sumie. <laughs> Co chciałem powiedzieć, no pozdrawiam was serdecznie, obserwujcie mnie, obserwujcie mój kanał Bonus B G C Official, pozdrawiam Extreme Hobby, najlepsze ciuchy na świecie. Elo!
Wielkie brawa, tak moi.
z Tajlandii, czy po prostu y, zaczepki Amadeusza nie robią na tobie wrażenia?
Nie no, tak samo szczekał przed walką z Malczyńskim, przed Amadeuszem, nic nie pokazał. No po prostu wiem, co umiem, wiem, co, co pokażę na, na tej gali, jestem pewny siebie. No, nie, nie sprawia na mnie to żadnego wrażenia, co on tam sobie gada. To jest dla mnie po prostu, no, jednym uchem wchodzi, drugim wychodzi, bo wiem, że gówno pokażę, no. Widać to po nim, obsrany jest.
No a za ty co pokażesz? Masz jedną pizdę między nogami, drugą pod okiem, a jeszcze będziesz miał trzecią w, po, po walce.
Okej.
I ogólnie to <laughs> mam dla widzów taką zabawę fajną. Jebać Polaka, czat spam J P, bo jest pizdą. Elo.
Się nudzę, no.
Jak, jak y, nie poświęcamy ci uwagi, to odpływasz. Dobrze, w takim razie <laughs> teraz myślę pytanie, gdzie będziesz mogła znowu się popisać. Eee, czy czujesz presję związaną z tym, że w swojej pierwszej walce będą na ciebie zwrócone oczy milionów ludzi? Bo to będą oczy milionów ludzi, tak.
Uuu, o nie, ja tego, ja tego nie lubię, ja się tego boję.
Mhm.
<laughs> Czy co? Czy czuję presję?
Czy czujesz presję związaną z tym, że w twojej pierwszej walce e, będziesz, zaczynasz jakby nie, nie na, nie...
Przecież do takich momentów ja się szykowałam całe życie.
Mhm.
Ja jestem osobą profesjonalną, ja jestem osobą, która jest zawodowcem. To jest mój zawód, ludzie. To jest mój zawód, to jest moja praca. Ja ją wykonuję na sto procent. Więc ja jestem przygotowana na sto procent do wszystkiego, co robię. Do tej konferencji, do tej gali, do treningów. Zobaczcie, jak ja trenuję. Serio. Mnie szykują jak na Mistrzostwa Świata. Hello! <laughs> Co macie takie smutne miny wszyscy tutaj?
Okej. Marto, pytanie do ciebie. Czy ty także będziesz gotowa na mistrzowski poziom w oktagonie?
E, słuchaj, tak, słyszę to. Esmeralda tak samo mówiła, że w pierwszej rundzie mnie znokautuje, także czekamy, zobaczymy. Na tym zakończę.
W jakim centymetrze ja jestem y, podobna do Esmeraldy? W jakim? Ludzie. Z której strony?
W gębie, wiesz?
Z której strony? Ta elokwencja? Ta dojrzałość? To doświadczenie? Z której strony? Come on, people!
Wojtek, pytanie, pytanie.
Starałem się manipulować ludźmi w internecie, a już go wyjaśnili. W internetach ludzie skapnęli się, że te manipulacyjne filmiki, które montuję po tydzień, dwa, ja sobie odpalę kamerę zawsze na balkonie, na spontanie pięć minut nagram i jest wyjaśniony, a te jego filmiki dwutygodniowe, które montuję, tu kurwa urywek, tu urywek, tu urywek, tu urywek i sobie tam po pogada. Wiadomo, kurwa, dwa tygodnie, bo z tą jego wadą wymowy, kurwa, do logopedy nie chce iść, chyba mu opłacę po walce. E, no to kurwa mają problem tam, nie, z, to, z tym montażem. No i ludzie go wyjaśnili w internecie, poczytacie pod jego filmikami, to ludzie się skapnęli, a ja nigdy nie kierowałem do ludzi jakichś manipulacji, żeby mi uwierzyli, czy, czy jemu. A on zawsze to robił, żeby mu uwierzyli, że ja jestem taki, taki i owaki. Ja tego nie robiłem, tylko e, od, odpowiadałem na jego te kurwa manipulacje, a ludzie się po prostu, ludzie nie są głupi i sami się skapnęli, że to jest jebany pozew.
Słuchajcie, prawda jest taka, że Kasjusz to chyba mnie po prostu przegadał, bo jestem osobą, która mało mówi, staram się jak najmniej powiedzieć, a później to wychodzi negatywnie, ponieważ Kasjusz naopowiada, ludzie go wysłuchają, ja na to nie odpowiadam, więc tak jakbym dawał y, aprobatę temu, co mówi. Ale no fakty, po prostu teraz faktów nie podważymy, a zebrało się kilka, chociażby to, że nie walczymy w M M A. Dlaczego? Bo co, bo powiedziałeś, że wszyscy, co walczą w M M A, to, to, to jest niemęskie, że się przytulają?
Kiedy tak powiedziałem, że wszyscy?
No powiedziałeś, że nie chcesz, powiedziałeś, powiedziałeś.
Znam twoje kurwa zamiary, debilu jebany, więc słuchaj kurwa. Jak masz wadę wymowy, to chociaż słuchaj kurwa dobrze. Powiedziałem o tobie, że znam twoje zamiary, że chcesz się kurwa przytulać, więc kurwa zamknij mordę i kurwa przyjąłeś walkę, więc kurwa walczymy i będziesz tam rozjebany, chłopie.
Słuchaj, to tobie, to tobie koledzy konia walą, pedale zwykłe. To tobie koledzy konia walą, tak, i słuchajcie, oczywiście, tak? Dobra, bo Wojtek,
Powiedziałeś, że się ciebie bałem, no to kurwa, no to walczymy dwudziestego drugiego czerwca, to jak się boję kurwa, że dostałem kontrakt yy, bez rywala?
tak,
No powiedziałem, że kurwa byle kogo mi dadzą, kurwa.
tak, o srańcu, o srańcu, któremu kurwa koledzy, któremu koledzy konia walą.
Chłopie, no jesteś ty kurwa i dostaniesz w pierdoli, będziesz wyjaśniony i się kurwa skończą twoje kurwa, wiesz, wymysły kurwa, debilu jebany, który chodzi kurwa w podróbkach Playna, gdzie kurwa kolekcji nawet takiej nie było.
Dobra, już nie zagłuszaj, już nie zagłuszaj.
Ciuchy nosi takie kurwa, gdzie kolekcji nawet takiej nie było, a on kurwa nosi Playny kurwa takie.
W głę, w głę się teraz chodzę.
No debil w chuj kurwa.
No.
Jak można kurwa nosić, yy, w ogóle nie ma w kolekcji takich ciuchów, a on kurwa nosi i się lansuje, że jest kurwa zaroba zjebany.
Słuchajcie, słuchajcie.
No, no debilem trzeba być w chuj, kurwa.
Nie zaglądaj do mojego portfela, bo jeszcze daleko ci do tego poziomu.
Tam nie ma co zaglądać, kurwa.
No, nie zaglądaj, daleko ci jeszcze. A na moim Instagramie, jak zobaczycie Instastory, to jest kompromitujący, to jest kompromitujący materiał.
No już to mówiłeś, kurwa, no. Co, ogłosić cię na Instagramie? To cię oznaczę, kurwa, żeby weszli, debilu jebany.
Tak, jak kolega ci konia wali, kurwa, konia ci wali. Może być coś gorszego?
Twój kolega? Twój kolega?
Nie, twój kolega.